Twój sposób na nogi, na wielkie nogi. Jak to było?
No, moje nogi, jak zwykle, e, to jest moja taka e, słaba strona. Zawsze uważałem, że te nogi troszeczkę odstają i szukałem jakiegoś sposobu tutaj na to, żeby, żeby je pobudzić do wzrostu. I tak naprawdę największy wzrost e, zauważyłem w momencie, jak zacząłem e, zwiększać ilość powtórzeń e, w serii. E, tak jak widzicie na tym treningu, wykonujemy go po piętnaście e, powtórzeń w serii. E, tak e, nogi zacząłem zwiększać po trzy do pięciu powtórzeń z każdą, z każdym treningiem, e, aż e, końcowo do, dochodziłem do trzydziestu powtórzeń. E, więc trzydzieści powtórzeń na przykład na wyprosty bądź e, przysiady ze sztangą na plecach dawało taką pompę w nogach, że było to po prostu nie, niesamowite, nie, nie do osiągnięcia z dużymi ciężarami. I po stosowaniu taki, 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 takim sposobem, jak, jak ćwiczyłem około pół roku, zauważyłem naprawdę, że te nogi zaczynają się poprawiać i gęstość zaczęła być lepsza i masowo zaczęły po prostu iść do przodu. Także każdy musi wyszukać jakiegoś e, sposobu dla siebie, bo na niektórych będą działać oczywiście e, serie na, na osiem dziesięć powtórzeń z dużym ciężarem, e, na niektórych e, będą działać serie z dużą ilością powtórzeń. Na mnie działają serie z dużą ilością powtórzeń. Polecam spróbować, sprawdzić taki trening. Niesamowicie wzrasta wydolność.
Tak jest. W takim razie szukajcie sposobu na siebie i zamiast siedzieć przed tym kompem, tak? Lub z tą komórką w łapie, rusz tyłek na ten trening i zrób trzydzieści powtórzeń, czy to na łapy, na nogi, na klatę, wszystko jedno. My dzisiaj katujemy klatę, a to był knyw o nogach, który mnie bardzo tutaj zaciekawił. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dycha, jedziesz, jedziesz. Raz, dwa, trzy, cztery, siedem. Tak jest. Czyli piętnastki. Teraz w modzie są piętnastki.
piętnaście.